Serdecznie, Darek Barski i...
Marcin Bochenek, witam serdecznie z Grecji. Tym razem z Grecji, już nie Chiny.
Tak, cześć Marcin. Tak, już nie Chiny. Marcin podróżuje po świecie i niesie dobrą wieść, że projekt FlatForFlip się rozwija. Jaka tam pogoda u Was? Na początku zapytamy się, czy nas słychać, widać. W Grecji na pewno, bo mamy kontakt.
Mhm. Wiesz co, jeżeli chodzi o pogodę, to myślałem, że będzie lepiej, natomiast jest całkiem okej. No, całkiem słonecznie, natomiast tak jak nawet wczoraj gdzieś nagrywałem jakieś wideo dla naszej społeczności odnośnie platformy, no to też było widać właśnie, że jestem w kurtce zimowej, więc jakby ciepło, słońce fajne, natomiast jak to mówił w pewnym kabarecie, w pewnym polskim kabarecie, że jak jest ciepło, ale wieje, to jest zimno. <laughs> Także jest taki przenikliwy wiatr, ale tutaj, co ciekawe, Darek, znowu wyszło na to, że często masz rację, ponieważ powiedziałeś mi, żeby zwrócić, a propos nieruchomości, powiedziałeś, żeby zwrócić uwagę na to, czy nie wystają tutaj z nieruchomości druty z dachów, prawda?
<laughs> O,
Ja nie wiedziałem, o co chodzi, faktycznie zwróciłem uwagę, są druty, <laughs> powysyłałem ci zdjęcia.
no.
A jeszcze raz przypomniałbyś, o co to z tym chodziło?
Kiedyś było tak, że był podatek od nieruchomości do zapłacenia, jak się budowę zakończyło, a ponieważ druty wystają, to znaczy jeszcze jest budowa niedokończona i można było wtedy nie płacić tych podatków, ale czy tak jest dalej i jak te przepisy się zmieniają, nie wiem, natomiast to była jedna z atrakcji, jak się dojeżdżało z lotniska do hotelu, to jeden z przewodników mówi właśnie, żeby Państwa nie dziwiły te druty wystające z domów, to nie jest tak, że oni będą budować się do góry, ale to jest taka optymalizacja podatkowa robiona przez Greków, Turków i innych.
Czy jest, czy nie ma, nie wiadomo, natomiast druty dalej wystają, więc być może coś w tym jest, natomiast zmiany w społeczeństwie tutaj na pewno zachodzą dużo, dużo wolniej niż w Chinach. Takie pierwsze coś, co się rzuciło w oczy, no to zdecydowanie podejście takich ludzi tutaj do życia, że od godziny 15, 16 już wszystkie kawiarenki są pełne i tutaj raczej nie ma dużego ciśnienia odnośnie pracy, wszystko powolutku, kaweczka i jest okej. Ale dobrze, nie spotkaliśmy się tutaj po to, aby rozmawiać o Grecji, natomiast podzielić się z Wami bardzo fajną informacją, ponieważ po długich miesiącach pracy wraz z platformą Spacely udało nam się odpalić platformę dla posiadaczy naszego NFT, z czego ja się naprawdę bardzo cieszę, głównie z tego powodu, ponieważ większość tego, co się działa w naszej społeczności, większość transakcji, które się odbywały, większość nowych współprac, które podpisywaliśmy, to wszystko odbywało się mimo wszystko, tak można powiedzieć, po staremu, czyli na takich spotkaniach indywidualnych, a nowości, którymi chcieliśmy się dzielić, to dzieliliśmy się zarówno właśnie tak indywidualnie na jakichś korespondencjach różnych, czy to mailowo, czy na naszych social mediach, a teraz już wreszcie możemy wszystko wrzucać na naszą platformę, dzięki czemu wszyscy będą mieć do tego dostęp, wszyscy, co mają NFT nasze FlatForFlip oraz będą mieć dostęp do tego tak naprawdę, kiedy tylko chcą.
Tak, no ja bym tutaj dodał jedną rzecz, słuchajcie, tą, co jest ciekawe i powiedział trochę o projekcie, bo może się okazać, że nas oglądają osoby, które jeszcze o projekcie za dużo nie wiedzą. FLATFORFLIP to takie połączenie rynku nieruchomości z rynkiem kryptowalut i stworzyliśmy taką platformę, gdzie aby korzystać z tej platformy, trzeba mieć NFT i tym NFT się logujemy do naszej platformy, więc mając portfel wirtualny, mając nasze NFT w portfelu, zamiast loginu i hasła, po prostu łączymy ze sobą portfel z naszą platformą i dzięki temu mamy dostęp do unikatowych informacji, unikatowych osób, które na tej platformie będą, bo tam ta platforma daje trzy możliwości. Pierwsza możliwość to jest okazje inwestycyjne, czyli coś, co będzie można korzystać, zarówno te osoby, które będą chciały sprzedać jakąś nieruchomość, jakąś inwestycję w dobrej cenie, a nie chcą tego ogłaszać wszem i wobec na popularnych portalach ogłoszeniowych, tylko szukają bardziej klienta, inwestora takiego, który chce zainwestować pieniądze w dobrej cenie, to tam będą mogły tego inwestora znaleźć. Osoby, które mają pieniądze, będą mogły szukać okazji inwestycyjnych, takich, które nie są dostępne na rynku, czyli są tak zwana spod lady. Druga część to jest networking, czyli to, że te osoby, które będą szukać kapitału, będą mogły znaleźć tam osoby, które kapitał mają, jeżeli są pośrednikami nieruchomości, są fliperami, są osobami, które szukają pieniędzy na jakieś inwestycje mniejsze, to będą mogły tam znaleźć potencjalnych wspólników, inwestorów i tak dalej. No i trzecia rzecz, którą jeszcze chwilę musimy poczekać, żeby odpalić, czyli cała część platformy związana z szkoleniami. No i tutaj Marcin, dwa słowa o szkoleniach, jakbyś powiedział, to będziemy więcej wiedzieć.
Tak, ja zdecydowanie tutaj właśnie odniósłbym się do tej drugiej części, ale nie tylko, bo wspomniałeś właśnie o tym, że osoby, które chciałyby zakupić nieruchomość bądź sprzedać nieruchomość, mogą tam znaleźć ciekawe, ciekawe okazje inwestycyjne, albo mogą też znaleźć faktycznie inwestora, który dość szybko jest w stanie zakupić tą ich nieruchomość, ale nie tylko, bo jeżeli jest ktoś, kto jest na przykład młodą osobą i nie ma swojej nieruchomości jeszcze, również nie dysponuje kapitałem takim, żeby móc zakupić taką nieruchomość, może dzięki naszej platformie zarobić sporo pieniędzy, ponieważ dzięki temu, że znajdują się tam okazje inwestycyjne, które normalnie nie latają po rynku, może taką okazję inwestycyjną przekazać na przykład, nie wiem, swojemu pracodawcy, swojemu znajomemu, który inwestuje w nieruchomości. W dzisiejszych czasach branża budowlana jest dość powszechna i prawie każdy zna jakiegoś dewelopera, jakiegoś generalnego wykonawcę lub kogoś takiego. I tak naprawdę w dzisiejszym świecie bardzo ważna jest informacja, a posiadając dostęp do naszej platformy, dysponujemy tą informacją i na tej samej informacji można zarobić fajne, fajne pieniądze. Darek wspomniał, żebym odezwał się też na temat kursów. Tak, już niedługo, już mamy na naszej platformie, już jest do tego wszystko przygotowane. W tym momencie oczekujemy właśnie na dwa kursy dedykowane dla naszej społeczności, więc wkrótce powinny się one pojawić na naszej platformie. Tak jak widzicie, to co zobowiązaliśmy się realizować, realizujemy. Rynek trochę nie rozpieszcza kryptowalutowy, natomiast my swoje założone cele cały czas realizujemy.
Z racji tego, że zarówno Darek, jak i ja też prowadzimy swój biznes w takim świecie, można powiedzieć, tradycyjnym, normalnym, wiemy o tym, że są przeciwności losu, ale jak się coś zobowiązaliśmy, to trzeba to dowieść. To Darek, teraz odbijam do Ciebie piłeczkę i może opowiesz właśnie o tych transakcjach, które faktycznie się odbywają, ale niestety przez to, że tej platformy nie było, to nie wszyscy o niej mogli się dowiedzieć.
Tak. No tutaj jeżeli chodzi o pierwsze transakcje, to już mamy pierwsze sprzedaże nieruchomości w postaci działek dla deweloperów. Tutaj okazało się, że osoba, która jest spoza rynku, a zna paru deweloperów, dzięki temu, że posiada nasze NFT, dowiedziała się, że jest taka działka do sprzedania i uczestniczyła w transakcji, której standardowo by nie uczestniczyła, więc mogła zarobić kilkadziesiąt tysięcy złotych tak naprawdę. Więc dzisiaj to nasze NFT, które jest taką przepustką do społeczności, daje możliwość zarobienia nie na samym wzroście kursu NFT, ale na tym, że będziecie posiadać wiedzę na temat nieruchomości, które mogą być okazją do zainwestowania. Tak samo już jesteśmy na etapie...
Tutaj pozwól, że Ci się wtrącę. Pozwól, że Ci się wtrącę odnośnie tego, bo to jest bardzo ważna sprawa, że często osoby, które działają na rynku NFT, na rynku krypto i handlują sobie NFT-kami albo właśnie kryptowalutami, tam jest potrzebny jakiś kapitał do tego, żeby faktycznie wystartować. Osoby inwestują, nie wiem, 5-10 tysięcy dolarów i na różnicach kursów można faktycznie zarabiać. A tutaj najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że żeby zacząć zarabiać na handlowaniu tak naprawdę tą informacją, nie potrzebujemy żadnego kapitału poza tym, który pozwoli nam nabyć NFT na giełdzie OpenSea.
Tak jest. Kolejna rzecz, która się wydarzyła już, to osoby z naszej społeczności, które są z chyba Krakowa i z Podkarpacia, bo to też jest tak, że mamy i w Polsce, i za granicą inwestorów, i osoby w społeczności. Mamy w Dubaju bardzo ciekawą osobę, która prawdopodobnie w marcu będziemy się widzieć na jednym z zjazdów związanych z kryptowalutami, z NFT. Tam daje możliwości też, że dla osób z naszej społeczności będą ekstra rabaty i specjalne ceny w hotelach i na eventach. Ale wracając do społeczności Kraków, Podkarpacie, okazało się, że można nawiązać współpracę przy zakupie dwuhektarowej działki pod inwestycję mniejszą deweloperską i gdyby nie to, że te osoby się znają i wymieniły się informacjami, to pewnie tej transakcji by nie było. Jesteśmy na etapie współpracy, które teraz zaczynamy z deweloperami, czyli z osobami takimi, które mają nieruchomości, które chcą sprzedać, albo mają też w przygotowaniu inwestycji i potrzebują finansowania. I tu, żeby nie mylić dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz to nie jest tak, że to są deweloperzy, którzy mają pod górkę, czyli mają kłopoty ze sprzedażą, tylko deweloperzy, którzy chcą dotrzeć do innej grupy klientów, ponieważ wszyscy deweloperzy i branża budowlana, tak samo jak pośrednicy nieruchomości, trafiają dzięki dwóm, trzem portalom ogólnopolskim cały czas do tych samych osób. My dajemy taką możliwość, że umieszczając informacje o danej nieruchomości, o danym pakiecie apartamentów, możecie trafić do społeczności, która do tej pory nie korzystała z tych portali ogólnopolskich, tylko jest ze świata krypto i ze świata NFT, więc to jest ta wartość dodana, gdzie jeżeli jesteś dzisiaj pośrednikiem nieruchomości, to mając nasze NFT możesz trafić do nowej grupy osób i tam zakomunikować, że masz perełkę inwestycyjną na przykład, albo że masz pakiet mieszkań do kupienia i to jest mega fajna informacja, bo ci klienci są i to są inwestorzy, którzy mają środki finansowe, natomiast ten rynek nieruchomości dla nich jest czymś nowym, tak samo pewnie jak dla większości ludzi z rynku nieruchomości rynek krypto jest czymś nowym.
Dokładnie w tym tygodniu również będziemy się już mogli pochwalić na naszych social mediach właśnie pierwszymi współpracami z deweloperami. Tutaj jest ważna różnica pomiędzy właśnie rynkiem kryptowalut a rynkiem nieruchomości. Na rynku nieruchomości wszystko się dzieje trochę wolniej. Tak jak możecie zauważyć na Twitterze, wiele projektów, czy to polskich, czy zagranicznych, jest przepełniona takimi hypowanymi informacjami, że coś dużego już nadchodzi i tak dalej, i tak dalej. I często te informacje są trochę na wyrost. I u nas jest taka różnica, że to, o czym Wam teraz wspominamy, bo ktoś może się zastanowić, czyli była jedna sprzedaż działki, czyli była druga sprzedaż działki, nowe współprace z deweloperami, a kiedy będą te informacje pojawiały się na przykład na naszym Twitterze i tak dalej, i tak dalej. Z racji tego, że te transakcje się troszkę dopinają, jeżeli chodzi o podpisanie umowy przedwstępnej, wszystkie akty notarialne i tak dalej, i tak dalej, już wkrótce będziemy mogli się tymi informacjami dzielić. Natomiast tymi wszystkimi informacjami na pewno będziemy się dzielić już na naszej platformie, więc jeżeli jeszcze nie masz naszego NFT, zachęcam do nabycia, ponieważ właśnie korzystając z naszego NFT możecie się tam bezpośrednio zalogować i mieć dostęp do osób, tak jak to Darek powiedział, nie tylko ze świata nieruchomości, tylko właśnie też z tego świata krypto oraz osób z otwartymi głowami, które faktycznie robią biznesy. To Darek, może powiesz dwa słowa, w jaki sposób i w jaki sposób dołączyć do tej naszej platformy, jak w ogóle nabyć można nasze NFT.
Pewnie, jeżeli chodzi o NFT, to jesteśmy notowani na jednej z największych giełd <clears throat> NFT na świecie, to jest OpenSea. Jeżeli sobie wejdziecie na OpenSea.io, tam znajdziecie kolekcję Flat for Flip, można sobie wybrać dowolny apartament, który jest do kupienia. One są ustawione chronologicznie od najniższej ceny, więc można sobie dzisiaj kupić po cenie tej, która jest na rynku. Ta cena w przeliczeniu na dolary dzisiaj to jest od tam pewnie, nie wiem, w złotówkach jakbyśmy policzyli, to będzie jakieś 800-900 zł do 1500 i to jest coś, co daje Wam dostęp do tej społeczności, do platformy. Jeżeli platforma będzie się rozwijać, to siłą rzeczy osoby, które będą chciały dołączyć do naszej platformy, będą musiały kupić od tych osób, które posiadają takie NFT. Jeżeli ktoś nie będzie chciał sprzedać, to cena będzie szła do góry, więc to jest powód, dlaczego NFT dzisiaj kupione taniej będzie można za jakiś czas sprzedać drożej. Jeżeli chodzi o same kursy i szkolenia, które będziemy dołączać, no to jest coś, co dotyczy na przykład w jaki sposób weryfikować grunty przy inwestycji w projekty deweloperskie, jak można zarabiać na samych gruntach, jak można obliczyć maksymalny punkt, który można na danej działce wybudować. Jak zrobić flipa na rynku pierwotnym, jak zrobić flipa na rynku wtórnym. Czy można na home stagingu zarabiać, czy można robić na flipa na czysto, czy na brudno. Czy można wejść w małą deweloperkę, czy można w 3-4 osoby się skrzyknąć i zacząć robić kwatery pracownicze, a może warto robić domki letniskowe. To wszystko będzie po kolei dodawane po to, żeby każda osoba, która chciałaby z tą branżą nieruchomości zacząć działać, żeby mogła się tego uczyć. Będziemy współpracować z osobami, które są z dużym doświadczeniem, nie tylko są dużym doświadczeniem, jeżeli chodzi o szkolenia, ale o praktykę, czyli osoby, które wykonały kilka, kilkadziesiąt inwestycji różnych w swoim życiu, które takie projekty prowadziły i one będą się dzielić wiedzą na specjalnych szkoleniach z nami, które będą zamontowane u nas na platformie. I wtedy, żeby dostać się na taką platformę, trzeba będzie mieć nasze NFT. Jak sobie policzymy znowu, jaki jest koszt kursów, szkoleń różnych, czy wyjazdów, które trzeba odbyć w weekend, czy też w jakimś dłuższym okresie, to zobaczycie, że koszt naszego NFT jest na tyle atrakcyjny, że warto do tej społeczności przystąpić.
Pewnie można by było jeszcze o tym opowiadać i opowiadać, ale w skrócie, nie czekajcie, faktycznie dołączajcie do nas, bo warto być od samego początku i budować ten projekt z nami, bo to też wszystko zależy od tego, jaka społeczność będzie, jak bardzo też wy zaangażujecie się w to, żeby nasz projekt się rozwijał. Ja, tak jak Darek wspomniał na początku, dla tych osób, które nie słuchały od samego początku, jestem w Grecji i chętnie spotkam się z wami tutaj nawet na miejscu, porozmawiać o rynku nieruchomości. A dla osób, które są na naszej społeczności, krótka informacja, że już niedługo pojawi się najprawdopodobniej ciekawa okazja inwestycyjna z Aten. Także dzięki i chyba tyle.
Pozdrawiam i do zobaczenia.